Cześć, w tym odcinku wystąpi moja siostra Magda.
Cześć, zrobiłam test ciążowy i będę szukać ojca dla mojego dziecka. Zrobicie mi zdjęcie? Daj mi tą swoją rękę, zróbmy sobie takie instagramowe zdjęcie, nie? Jak para, nie? Bo mi faceta ręki potrzeba, rozumiesz? Te palce, żeby były twoje widać tak. Ale masz ciepłe dłonie, może im serce mi rozgrzejesz, bo tak zimno.
Odgrywasz się na byłym?
I ja mu powiedziałam, że w ciąży jestem, on mnie zostawił. Tak pomyślałam, będziesz ojcem zastępowym. O, w ogóle to super jesteś. Dowiedziałam się, że w ciąży jestem i szukam ojca dla dziecka. Może chcesz zostać ojcem? Tak się składa, że dowiedziała się, że jestem w ciąży i szukam ojca dla swojego dziecka. Nie chciałby któryś być? Nadałbyś się. Pamiętasz mnie?
Cześć.
No to sobie przypomnij.
Ze szkoły.
Na wycieczce oprowadziłaś mnie po mieście. No miałeś się do mnie odezwać. Wyznawałeś mi miłość.
Ja nie mam przyjaciół znajomych.
Bo mój powiedział mu, że jestem w ciąży, to uciekł i się dowiedział, że jestem w ciąży, to uciekł, no.
<laughs> To trudna sytuacja.
No kurczę, nie pamiętam kiedy idzie.
I po Kazimierzu mnie potem oprowadzałeś. Całą grupą byliśmy.
Na grze miejsc, na grze, tak?
No, no.
Pamiętam teraz.
O, no to dobrze.
Jak tam? Jestem, bo nie pamiętam.
No dobra, możesz zabrać jego. <laughs> Dobra.
No jak kolega chce, no to jak najbardziej możemy się umówić. Mówię, że mnie kochasz. Chcesz mieć ze mną dziecko i co? Teraz uciekasz. Szukam alimenciarza, bo mój mnie zostawił.
Niestety nie mam za dużo pieniędzy.
Miłość jest najważniejsza.
Tak?
Aby się obdarzył miłością mnie i to dziecko. Taka impreza była, że mi kurde z głowy wyleciało.
No nie dziwię się, no bo to takie integracyjne spotkanie było, nie? Z firmowe.
Ale wiesz co, ostatnio się źle czułam. Zrobiłam test ciążowy. Muszę ci powiedzieć, że będziesz ojcem, dlatego ja cię tak szukałam po całym mieście. No taka była impreza, że nie pamiętasz. A teraz będziesz udawał, że mnie nie znasz. Potem przysposobię jako swoje dziecko. I będzie idealny tatuś, ja będę... Wie pani co, ja pani powiem, żeby pani uważała. Bo jak ja już zaszłam w ciążę, to mnie chłop zostawił, to z chłopem będzie to samo, to ty nie zachodź w ciążę nigdy. No mówię ci. Lepiej nie. W Pijanej Wiśni mieliśmy w browarze.
Polska, co takiego?
I co ja mam teraz zrobić? Ojciec uciekł, matka chce mnie z domu wygonić.
To jest problem.
Co pan radzi, co pan na moim miejscu zrobił?
Nie wiem. Nie mam pojęcia. To usunąć już nie można? Trochę szkoda, nie? Do Czech albo na Ukrainę.
No zobacz sobie, do dwie kreski jak nic.
Widzę.
No. Chcesz powąchać? Zrobione. O, Michał Szpak?
Nie. Ale dla ciebie mogę być Michałem Szpakiem.
No jak to nie? O, bo my po tym koncercie ostatnio, żebyśmy się tak zabawili, że ten... Aż w ciąży jestem.
To nie.
Będziemy mieć dziecko! Będzie nasza mała piosenkarka! Chciałabym solo wychować to dziecko. Będziesz świetnym ojcem, tak myślę.
A, dziękuję.
Ja pewnie gorszą matką, no ale...
Dlaczego?
Ja będę pieluchy zmieniać. A w ogóle to dzięki. Ciepłe masz dłonie.
Dzięki.
Jak się nazywasz? O, a ja Magda, cześć. A może masz takie ciepłe dłonie, to może byś mi serce rozgrzał.
Nie wiem, nie wiem.
Czemu się nie odzywasz?
O kim pani mówi?
No tobie. Miałeś się odezwać, tak fajnie było. Mówiłeś, że mnie kochasz, się nie odezwałeś. Będziemy razem i co?
Nie wyszło.
No, przykro, przykro powiedzieć, nie jest pani pierwsza.
No.
Bo okazało się, że w ciąży jestem, jak chłopu powiedziałam, to mnie zostawił.
A to co ja mogę pani?
Wolna teraz jestem, co tam u ciebie słychać?
A nic, właśnie idę na busa, wracam do domu.
To może razem pójdziemy.
No możemy się przejść.
No to git, idziemy pogadać.
Ty z Lublina jesteś?
A w ogóle to ja się ciebie spytam, może zostałbyś ojcem zastępowym mojego dziecka, bo się dowiedziałam, że w ciąży jestem, a chłop mnie zostawił.
Niestety nie mogę.
Czego?
Nie, nie ze mną z takimi. Dobra, bo muszę trochę się śpieszyć w kroku.
No to ja też mogę iść szybciej.
No.
Bo powiedziałam, że jestem w ciąży i uciekł i mnie zostawił. Co ja mam zrobić?
Poczekać, aż przyjdzie.
No to obiecywał mi miłość i uciekł przede mną. W końcu cię znalazłam.
My się znamy?
No znamy się. Spędziliśmy super imprezę ostatnio.
To nie ja. Ja na imprezy nie chodzę, jestem trochę nudziarzem.
A pan nie zna kogo, kto chciałby mieć dziecko?
Nie. Usunąć i już tak, nie? No bo co zrobić? Młoda jesteś, to jeszcze dasz radę, nie?
I od razu tak będziemy mieć gotowe dziecko. No i nie będzie trzeba nowego robić.
No wiesz, 800 plus teraz.
No widzisz, i to są profity, to jeszcze jakieś drugie bliźniaczki walniemy. I chcę wychować moje dziecko, bo mi ojciec dziecka uciekł.
Nie bardzo.
Nie chcecie mieć dzieci? Żadnego głupiego nie znajdę.
Pani nie.
To ja nie wiem, to może jakiś numer albo coś.
Podać?
Tak.
730.
Dogadujemy się?
Bardzo pani poprawiła nam humor. Tak.
Będziemy lepszą parą niż Lewandowscy. Tylko ty będziesz sprzedawał bimber, a ja będę sprzedawać śmieci i będziemy nową parą. No zakochałam się w tobie, no. Już uciekasz. Ten się dowiedział o ciąży i też to samo zrobił i też uciekł. No i już mnie zostawiasz.
Nie mamy czasu.
No gdzie nie masz czasu? Tak to z tymi facetami jest. Tamten też uciekł, dowiedział się o dziecku i też uciekł.
Też tak zrobiłbym.
Dajcie znać, jak wy byście się zachowali na miejscu przechodniów, co byście radzili mojej siostrze, żeby zrobiła w takiej sytuacji. Jak wam się spodobał ten odcinek, to udostępnijcie go i pokażcie swoim znajomym i dajcie też znać, czy chcecie więcej odcinków z moją siostrą. Więc to byłoby na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Pa.
Materiał został przetłumaczony przy wsparciu Eleven Labs.